Generał profesor Bogusław Pacek, dyrektor Instytutu Bezpieczeństwa i Rozwoju Międzynarodowego z nami. Dzień dobry, panie generale. Witamy w Wirtualnej Polsce.
Dzień dobry.
Panie generale, minister obrony Mariusz Błaszczak zapowiada, że Polska chce pozyskać kolejne baterie rakiet Patriot. Usłyszał pan to i odetchnął z ulgą, pomyślał, będziemy jeszcze bardziej bezpieczni?
Zdecydowanie tak, ponieważ to jest pozbywanie się pięty Achillesa, słabością polskiego systemu obronnego. Nie ujawniam tu żadnych tajemnic. Od długiego czasu jest właśnie to, co może nam grozić z powietrza, czyli silny system antyrakietowy. W związku z powyższym wiele już w tym zakresie zrobiono. Mamy system Narew, system Wisła. Część jednak wymaga poważnych nakładów i kontynuacji zakupów. Patrioty stanowią tu bardzo istotny element. Kolejne baterie wzmacniają nasz system obronny.
No też sytuacja na Ukrainie pokazała, prawda? Jak się dzisiaj robi, toczy wciąż wojny i z której strony leci zagrożenie.
Tak, my też musimy sobie zdawać sprawę z tego, co zdarzyłoby się na wypadek konfliktu z Polską. Tu nie ma co przewidywać, że ten scenariusz byłby podobny jak z Ukrainą. Bardziej realne byłoby właśnie uderzenie z powietrza, uderzenie ze średnich odległości na kilkaset kilometrów, na przykład z Kaliningradu. Ono jest najbardziej wiarygodne i najbardziej prawdopodobne. No i do tego potrzebne są właśnie takie systemy jak Patriot, systemy obrony powietrznej, które będą mogły w powietrzu strącać rakiety przed ich dotarciem do celu.
Czyli taka obrona przeciwrakietowa i co by jeszcze do tego? Jakby pan miał naszkicować taką listę marzeń, panie generale, ale jednocześnie bardzo konkretnych wskazówek, co należałoby rozwijać, gdzie są te jeszcze inne pięty achillesowe. Czyli obrona przeciwrakietowa, obrona przeciwlotnicza na przykład, to jest to samo, czy to jest coś innego?
Nie, to jest coś innego. Obrona przeciwlotnicza i obrona przeciwrakietowa.
Mhm.
Obrona przeciwrakietowa wymaga trochę innych środków. Obrona przeciwlotnicza jest działaniem na krótsze dystanse.
I tutaj też trzeba wsparcia, rozbudowy, modernizacji?
Natomiast my to budujemy, ale przez cały czas trzeba to rozbudowywać, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, że przewaga, ogromna przewaga potencjalnego naszego przeciwnika to jest właśnie w lotnictwie i w wojskach rakietowych. I to nie jest nasza mocna strona. Naszą mocną stroną są wojska lądowe, które no, proporcjonalnie są dobrze wyposażone, uzbrojone, wyszkolone i liczne.
W związku z powyższym, jeżeli mówimy o liście marzeń, no to z całą pewnością przede wszystkim obrona powietrzna, obrona przeciwlotnicza. I do tej listy marzeń, że tak powiem, należałoby dołożyć uzbrojenie, wyposażenie żołnierzy, którzy będą przybywać do armii, ponieważ Polska ma nową ustawę, ustawę o obronie ojczyzny. Mamy mieć dużo więcej żołnierzy, ale dzisiaj żołnierz nie wystarczy żołnierzowi karabin, żeby uczestniczył w walce. Tak walczą już partyzanci. Żołnierz musi mieć określone uzbrojenie, sprzęt, środek transportu albo powietrznego, albo wodnego, albo lądowego. I w związku z powyższym zastąpiłbym listę marzeń takim logicznym ułożeniem, jak ma wyglądać przyszła ta większa armia i do tej większej armii należałoby teraz dopasować i kupić, wyprodukować odpowiednie uzbrojenie, bo samymi żołnierzami Polska nie będzie stała. Jest wiele potrzeb, jest cała marynarka wojenna, nawet trudno zaczynać ten temat. To są ogromne potrzeby, ogromne pieniądze na lata, tu mamy duże zaniedbania kilkudziesięcioletnie, nie kilkuletnie. Obrona, przepraszam, siły powietrzne. Myśmy jesteśmy po debacie o samolotach Su-29, no ale tak naprawdę mamy 48 F-16, czekamy na F-35, no ale to jest okres taki, który jeżeli mówimy o marzeniach, no to dobrze byłoby, żeby te marzenia się spełniły. Dzisiaj Ukraińcy strącili, jak sami twierdzą, dwa razy więcej samolotów niż Polska posiada. W związku z powyższym liczba posiadanych samolotów i ich potencjał jest także za mała w stosunku do, jak dla takiego państwa i dla takiego systemu obronnego, jak my mamy. Tych potrzeb jest więcej, nie należy dramatyzować. Rozwój armii polega na rozwoju zrównoważonym. Teraz jest potrzeba, żeby on był przyspieszony, no bo taka jest.
No właśnie, przyspieszony. Panie generale, no takie warunki. No czytam, właśnie minister Błaszczak jest gościem programu Pierwszego Polskiego Radia. On mówi takie rzeczy. Mamy nową ustawę o obronie ojczyzny. Gwarantuje 3% wydatków na obronność. No byłoby to przyspieszenie, to o którym pan mówi. Kupiliśmy najnowszą broń, rakietę Patriot, HIMARS, F-35, czołgi Abrams i mówi taką rzecz. Stworzyliśmy nowy charakter służby, aktywną rezerwę. Naszym zadaniem jest to, aby wojsko liczyło 300 tysięcy osób i aby przeszkolić jak najwięcej ludzi w obsłudze broni. Dobry kierunek?
Znaczy, to jest połowa zdania. Jeżeli by pan minister dopowiedział do tego wojska, żeby 300 tysięcy uzbrojonego, wyposażonego, wyszkolonego, to byłby bardzo dobry kierunek. Mnie do tej informacji, której nie neguję, brakuje, co to będzie, co to znaczy 300 tysięcy. Czy to będą dodatkowe dywizje, flotyle, eskadry? Jeżeli tak, to na jakich samolotach, albo na jakich okrętach, albo w jakich dywizjach, brygadach i tak dalej, i tak dalej. Bo samo powiedzenie 300 tysięcy, ono jest politycznie być może uzasadnione, społeczeństwo to dobrze odbiera, ale to jest za mało, żeby mówić o potencjale armii. Mamy armie wielomilionowe, Korea Północna czy Korea Południowa mają armię tak liczne jak armia rosyjska na przykład, a nigdy nikomu do głowy nie przyszło, żeby je porównywać.
No to może, panie generale, na przykład rozbudować polski przemysł zbrojeniowy. Może to są w ogóle złote czasy dla tego sektora. Produkować, pan powiedział, wyposażać, produkować, produkować w Polsce najlepiej.
Tak, to ma pan rację. Polski przemysł obronny to jest część systemu obronnego. To nie jest tylko produkcja i biznes. Ktoś, kto myśli o potencjalnej obronie, o tym, żeby użyć wojska, musi myśleć o posiadaniu własnego rozbudowanego przemysłu obronnego i to pokazuje teraz Ukraina. Gdyby nie wsparcie Zachodu, to Ukraina teraz może liczyć tylko na to, co sama wyprodukuje. No bo skąd dostałaby, jakie były problemy do części nawet tych porosyjskich różnego typu sprzętów, uzbrojenia i tak dalej. Trzeba było części do samolotów szukać na Zachodzie, do sowieckich samolotów. I to powinno pobudzać wyobraźnię, tylko szkopuł tkwi w szczegółach. To nie jest takie proste powiedzieć produkować, produkować, produkować.
No trzeba trafić konkretnie w zapotrzebowanie, prawda?
Wiele razy się do tego wraca.
Produkować coś takiego, co jest nam potrzebne. Panie generale, wspomniał pan o Ukrainie. Ja jestem ciekaw pańskiego zdania, jeśli chodzi o rozwój sytuacji u naszych sąsiadów. George Soros, no znane nazwisko, cytowane przy różnych okazjach. Ja wykorzystam ten jego cytat. Powiedział podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos, że inwazja Rosji na Ukrainę może być początkiem III wojny światowej, a najlepszym sposobem na obalenie cywilizacji jest pokonanie Władimira Putina. Inny znany człowiek, Donald Trump, mówi tak. Wojna nuklearna, mówi Trump, z Rosją jest całkiem prawdopodobna. Jak pan komentuje takie podejście jednego, drugiego, to masz tak źle może być?
Może nie aż tak źle może być, ale czas po 3 miesiącach tej wojny i po różnych działaniach podjętych przez Federację Rosyjską, w tym tych podejmowanych w ostatnich dniach, czas na wyciągnięcie wniosków. I ten hura optymizm, że zabierzemy Krym, zwyciężymy Rosjan, pogonimy, a oni padną i będą nogami przebierać, jest trochę przesadny jak na to, co się dzieje. Media w jednym chórze grając, włączają się trochę w to, co ja nazywam już dzisiaj początkiem dezinformacji, a nie informacji, a mianowicie, że ta wojna jest zwycięska dla Ukrainy, że wszystko jest dobrze, Rosja pada i tak dalej. Ta sytuacja w Ukrainie taka nie jest. Ona jest bardzo trudna dla Ukrainy. Rosjanie owszem nie zwyciężają, nie odnoszą jakiegoś wielkiego, spektakularnego sukcesu, ale jednak to oni w większości już zajęli, znaczy zajęli większość terytorium na wschodzie. To trzeba widzieć i trzeba widzieć to, w jakiej sytuacji jest Ukraina, że nie ma jak dostarczać na światu kukurydzy, pszenicy, że wiele rzeczy gospodarczych może zadecydować o dalszych losach świata. I teraz wracam do tego, co robi Putin. Popatrzmy na Arktykę, z której 80% gazu rosyjskiego pochodzi. Tam zaczyna się nowy problem. Widać wyraźnie, że Putinowi nie chodzi o wschód Ukrainy i być może nie tylko o Ukrainę. I coraz bardziej skłaniam się do wniosku, że Władimir Putin, nie tylko Zachód, ale także Władimir Putin od początku był zdecydowany na długi konflikt, na długą wojnę i jest przygotowany, Rosja jest przygotowana do tej długiej wojny.
A.
I świat on ma do wyboru albo długą wojnę, która jednak w przypadku, gdyby doszło do katastrofy, do katastrofalnej, że tak powiem, porażki Rosji, może dojść do użycia broni nuklearnej, albo świat musi zacząć szukać porozumienia, rozmowy i zakończenia tej wojny.
To bardzo ciekawe, co pan mówi, no ale podobnie bardzo ocenia rzecznik Ministerstwa Obrony Ukrainy, który mówi, że Rosja przygotowuje się do długotrwałej wojny. Sytuacja na froncie na wschodzie jest nadzwyczaj trudna, może ona określić wynik wojny. No ale to się nie da także przerzucić Ukraińcom jeszcze więcej broni. Tak, panie generale, mówiąc krótko, czy to militarnie może się przełamać jakoś na korzyść Ukrainy? Czy wiemy, że nie, że już, że to jest po prostu...
To nie będzie łatwe, to nie będzie łatwe.
Mhm.
Państwa przesłały tam takie ilości uzbrojenia najróżniejszego, amunicji, środków artyleryjskich i tak dalej, że to jest naprawdę na uzbrojenie kilku państw. I to jest ogromny wysiłek. Ja wiem, że jest taka potrzeba i trzeba to robić dalej i róbmy to dalej. Wszyscy, i zachęcam do tego. Tylko że to jest ogromny wysiłek także dla państw. I powiedzmy sobie szczerze, nie zadziałało to, co miało zadziałać. Armią Putina się nie pokona w taki sposób, nawet dostarczając jeszcze więcej amunicji i więcej uzbrojenia, bo ten Putin będzie wytwarzał u siebie ogromne państwo na następne 10 lat wojny. Można go było może nie pokonać, ale złamać sankcjami. Sankcje nie działają, no powiedzmy sobie szczerze, jak patrzymy, jak wchodzi szósty pakiet sankcji, jak działają Węgry, a tu się powstają sceptycy, to Czechy, to Słowacja, a SWIFT tak działa, jak działa. Nie chcę tego szerzej komentować. Powiedzmy sobie szczerze, rubel się wzmocnił, a nie... No, w sklepach, bo mówili, że już Rosjanie rozpaczają, bo w sklepach nic nie ma, no to są trochę jednak na wyrost przekazywane też informacje z naszej strony. W związku z powyższym powiedzmy sobie szczerze, w Stanach Zjednoczonych spada poparcie dla sankcji na Rosję. Już nadal 45% jest za sankcjami, ale 51% ma wątpliwości i to poważne. To będzie rosło.
No i na to gra Putin, na to gra Putin, na takie zmęczenie, prawda, zmęczenie materiału, na przetrzymanie.
Czas w tej chwili. Od początku to wiedział.
Dobrze, panie generale, ja chciałem pana...
Jedno zdanie, a z tyłu mamy Chiny, a z tyłu mamy potężne Chiny, które są takim języczkiem uwagi, ale być może tym państwem, które może w największym stopniu rozstrzygnąć kiedyś o tym, co się będzie dalej działo.
No właśnie, no właśnie. No i właśnie pan sam pod te Chiny podprowadził, a ja o Chiny chciałem na koniec, panie generale, zapytać. Chińskie wojsko ogłosiło dzisiaj, panie generale, że przeprowadziło niedawno w pobliżu Tajwanu manewry, które mają być, uwaga, tak powiedzieli, poważnym ostrzeżeniem dla Waszyngtonu w związku z jego relacjami z Tajpej. Co tam się będzie działo?
Ja, no, <laughs> to jest to reakcja. Joe Biden w czasie ostatniej wizyty w Japonii, trochę mnie to zaskoczyło, dość twardo, nie chcę powiedzieć, że buńczucznie, ale dość twardo, może nie bez powodu, ostrzegł Chiny, że jeżeli cokolwiek się będzie działo tam na Tajwanie, to muszą się liczyć, prawda, z odpowiedzią także amerykańską. Zasugerował, że Amerykanie będą broniły Tajwanu. Proszę pamiętać, że my mamy dwa wielkie interesy Stanów Zjednoczonych. Interes na Dalekim Wschodzie, interes w Europie. Każdy mniej więcej, kto się orientuje, wie, który z tych interesów jest interesem priorytetowym Stanów Zjednoczonych. A Rosja i Europa to jest ważna kwestia, ale jednak numer, powiedzmy, 2, a nie numer 1 dla strategii Stanów Zjednoczonych.
Bardzo ciekawe opinie, szerokie spojrzenie długofalowe. Generał profesor Bogusław Pacek, dyrektor Instytutu Bezpieczeństwa i Rozwoju Międzynarodowego. Dziękuję, panie generale. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.